Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Euro dwa tysiące dwadzieścia. Mo, prawdopodobnie odcinku, ale o czym dzisiaj? Dzisiaj przedstawię wam mecze półfinałowe i także w sumie kiedy one będą wrzucone, bo będziecie, niektórzy widzowie pewnie będą czekać. Ym, to zacznijmy od tego, że półfinały w piątek, czyli jutro, bo dzisiaj, w, bo ten mecz, ten odcinek wstawię w tym samym czasie co nagrywam, więc mecze półfinałowe jutro, czyli w piątek, a w sobotę będzie finał. Ale poznajmy mecze półfinałowe. Zaskoczeniem jest mecz Czechy-Austria, ponieważ powinien być Belgia-Francja, no ale będzie trudno. Czechy, Austria. Eee, drugi mecz to będzie Holandia-Polska. I tak wiem, wczoraj Polska odpadła z Euro dwa tysiące dwadzieścia. Przykra sprawa, no ale ta drużyna w ogóle nie ma zgrania. To jest słaba drużyna. Boję się, że przegramy z San Marino, ale serio, te obawy są prawdopodobnie uzasadnione. Eee, ale w PESie jest wszystko możliwe, także Polska, napastnicy over osiemdziesiąt osiem, obrona no prawie lepsza. No. Dwa mecze i finał między Czechami albo Austrią, albo z Holandią i Polską, albo Polską. Eee, to miejmy nadzieję, że Polska chociaż mistrzem Europy zostanie w PESie. Do widzenia, trzymajcie się, cześć.